Głos teraz zabierze trener zwycięskiej drużyny, trener gospodarzy, pan Michał Piros.
Dziękujemy za gratulacje. My przede wszystkim cieszymy się z tego, że po 4 spotkaniach wyjazdowych, 3 w lidze i jednym w pucharze mogliśmy zagrać w normalnych warunkach. Boiska te, na których graliśmy w ostatnim czasie, pozostawiały wiele do życzenia i te mecze były mało piłkarskie. Dzisiaj myślę, że fajna promocja tej piłki trzecioligowej. Mecz na pewno w szybkim tempie. To, że strzeliliśmy bramkę, też troszkę spowodowało to, że się cofnęliśmy. Chcieliśmy, tak jak tutaj trener wspomniał, dobrze, dobrze bronić. Gdzieś mieliśmy wątpliwości, czy będziemy w stanie po tych 120 minutach w środowym pucharze wytrzymać tą intensywność, ale daliśmy radę. Jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi z tego zwycięstwa. Jesteśmy pierwszym zespołem na poziomie trzeciej ligi we wszystkich czterech grupach, który doszedł do tej bariery 60 punktów. Dzisiaj jeszcze czeka nas praca regeneracyjna, bo wiemy, że teraz ten terminarz będzie bardzo napięty. Trzy kolejne środy będą aktywne, czyli 2 mecze ligowe i jeden pucharowy z Polonią, więc musimy tutaj dzisiaj jeszcze wykonać pracę i zrobić wszystko, żeby w środę znów powalczyć o pełną pulę.
Dziękuję, panie trenerze. Są pytania?